Siemaneczko!
Siema widzowie, dzisiaj jest ze mną.
Jest Sajzuś i dzisiaj będziemy nagrywać filmik z Brawl Stars.
Ogólnie sorry, że taki dziwny ekran, no bo inaczej się to nie da, żeby się nagrywało Brawl Stars.
I
Takie to jest dziwne. No i kim zaczynałem?
ostatnio w ogóle też przed chwilą chcieliśmy też nagrać filmik.
Dobra. Ej, wybierz mi, powiedz mi literę, jaką chcesz z alfabetu, albo cyfrę, już zapomniałem. Jakoś tak. No i wtedy... <laughs> No i wtedy wybiorę takiego zadymiarza na tą literę czy cyfrę. Nie, na literę.
Okej. Czekaj, sprawdzę w ogóle, czy jest tę literę. A nie, nie ma chyba, czekaj. No bo bym wybrała literę Z, ale nie wiem, czy masz w ogóle takiego, czy w ogóle jest taki zadymiarz literę Z.
Z, dobra, z, będzie łatwo chyba.
Chyba nie. Nie, nie ma nikogo na Z. Hej, bez kitu nie ma nikogo na Z.
No to w środku albo z, albo taki jakby, co nie? Dobra, ja wiem, ja wiem.
No nie ma. Chciałabym cię nazwać, ale chyba nie.
Ona ma na końcu literę Z.
Ma. Dobra, na końcu, okej.
Mhm. Zaczynamy.
O, a ty mi powiedz w ogóle, czy mam jakiego, czy rzadkiego, czy bardzo rzadkiego, jakie jakby, no jak to się nazywa?
Mitycznego, dam mitycznego, bo ich jest najwięcej.
No okej, chyba już dobrze wiesz, kogo wybiorę.
No wiem, wiem.
Czyli mam bardzo mało mitycznych, bo mam ogólnie, bo mam, czekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mityków tylko.
Fenga? Ej, a w ogóle widzowie ładny skin? Bo ja mam dużo, bo ja mam 3 te skiny na Ems. To jest jakiś fajny.
Prawda? Ja bym chciała mieć jakiś skin do tego. Fanga, sprawdzę, czy mam jakiś. O matko, jakie są drogie. Chyba zaraz tutaj zdechnę.
Co?
Są skiny drogie. Jest jeden taki najtańszy, ale schodki wydał.
Jak dla mnie do Barona są mega skiny drogie, co nie? Baron to ma dużo tych drogich.
Ogólnie ja mam chyba najwięcej skinów do Colta albo do Brocka.
I jeszcze raz widzowie, przepraszam za to, że tutaj takie coś na przykład widać, tutaj takie coś. Tylko po prostu by się wtedy nie nagrało.
O, a tak w ogóle widzowie, bo to mój tak jakby pierwszy filmik na kanale Norberta. I chciałabym tylko powiedzieć, wspomnieć, że za 30 łapek w górę, bo mam nadzieję, że dacie radę, będzie kolejna część albo z Brawl Stars, albo z Robloxa. Co tam wolicie?
A ja wam powiem ogólnie, że jeśli będzie na kanale 250 łapek w górę, to Oliwia tworzy, moja siostra, swój kanał Oliwia i nie powiem, jak się dalej nazywa.
Bo chciałbym wam zrobić niespodziankę. A na 400 łapek w górę będzie mój zrobiony jeszcze jeden kanał, gdzie będę nagrywać taką jedną grę. Stardew Valley, już wam powiem.
I też chciałam powiedzieć, że na 100 subskrypcji albo 150, jak dobrze nam pójdzie, to na 150, a jak średnio, to na
No dawaj stówę.
100 subskrypcji zrobimy specjal.
Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze, że już chyba jest nawet 100 subskrypcji, a ty nam chcesz nawet już dać.
Ha.
XD.
To nie wiem. To na chwilę wyjdę z Brawla i zobaczymy, czy ten.
O, będę mieć teraz nagrodę, widzowie.
Ile masz subskrypcji?
Dobra, widzowie, mam standropa pierwszego.
Czekaj chwilę, sprawdzam, ile masz subskrypcji na kanale.
Dobra, to sprawdź.
Czekaj.
Kurde, rzadki standrop, a jak zawsze. Musi być po chamsku.
Ty masz tego, gdzie ty jesteś? Czekaj. 41 subskrypcji.
No to dobra, na 100 subskrypcji kolejny filmik z...
Zrobimy z jakiejś tam gry.
No, Zajzusi z jakiejś tam gry, co nie?
No. Ja ogólnie mam parę ksywek, na przykład Zizi, Zajzuś, Zajzajcio, Zajzaj, po prostu takie
Ja ją nazywam Zizi albo Zajzaj, ale wy możecie...
dużo ksywek. Gdybym miała je wszystkie, to nie cały odcinek.
Aj, w ogóle... Dobra, to po tej rundzie wam to powiem.
I też widzowie, mam propozycję.
Co to jest za mapa?
Pierwszy komentarz.
Wow.
Ten, kto napisze najśmieszniejszą, ten, kto jakby napisze najśmieszniejszy komentarz pod tym filmem, Norbert przypnie serduszko.
Dobra. Najśmieszniejszy. W Zizi będziesz ty też tam pewnie czytać, co nie? Że na przykład idzie baba do lekarza, no i coś tam, co nie? Dalej, dalej. No i jak się zaśmieje, no to dam serduszko.
No. Albo wiecie, pomysł inny.
I wtedy go dodam do znajomych.
Mam inny pomysł, co możemy zrobić, oprócz śmiesznej historii. Może coś z Brawl Starsem. Powiedzcie mi postać, na którą mam...
Ale też śmieszna historia może być.
Mogę po prostu powiedzcie jedną postać w Brawl Starsie, na której mam kupić sobie srebrny skin. Bo muszę się trochę pozbyć tych moich postaci.
Dobra, już się za chwilę zrespawnię, Zajzajcio. Poczekaj jeszcze chwilę, dobra. Idziemy na bula.
Ten już leży, teraz pokonała.
Ten skin mi się kojarzy z Wednesday, nie wiem czemu. Ten mój.
No, bo ona tańczy taniec Wednesday, wiesz.
No.
Matko, po kolec, po kolec.
O kurde, o kurde, o kurde! Ej, Poko mnie zabił, Jezu.
Nerw poko, jak to mówią.
Jak w najszybszy sposób dostać się do celu?
Spoko, spoko.
W ten sposób na pewno nie. Najlepiej wykorzystać ten sposób.
<laughs> Najlepiej wykorzystać w ten sposób. Bum, bum. Idź ode mnie, RT. Nie chcę cię znać. Nie chcę cię znać.
Rozsypałam popcorn. Teraz to jest brudno było przez chwilę, ale on wybuchł.
A w ogóle napiszcie też, gdzie jedziecie na Dzień Chłopaka, bo już się zbliża.
Okazało się, że to była bomba.
Bo my z naszą klasą jedziemy do kina.
Oj, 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 a jeszcze będzie dzieciaczek. Nie.
Ej, i w ogóle znacie takie shortsy, bo czasami takie widzę, gdzie Kit jest, co nie? No i na początku taki dobry, że pokonał Franka już po roku później. Kit, najgorsza postać z Brawla.
No. Był też taki mem albo shorts, nie pamiętam.
Jezu, Poco nas pokonał. Poco nas pokonał.
A powiedzieć wam wiersz o Edgarze.
Poco nas pokonał. Ej, dobra, dawaj jeszcze jedną bitwę, bo wtedy zdobędę tych 500 XP.
Ej, a powiedzieć o Edgarze? Mogę wam widzę powiedzieć wiersz o Edgarze?
Dobra, dawaj.
Wstałam i Edgarem sobie zagrałam. Parę cubesów zebrałam i na śniadanie sobie zjadłam.
Aha. Dobra.
Bardzo długi, wiem. I też trochę domyślam więcej, co by tam mogło być w tym wierszyku o Edgarze.
Dobre były te Power Cubesy chociaż? Dobre były te Power Cubesy?
No nie wiem. <laughs> Edgar zjadł.
No ale ty chyba grasz tym Edgarem, co nie? To powinnaś wiedzieć, czy dobrze.
Nie lubię Edgara, bardzo nie lubię. Ja dlatego zagram. Ej, ja chcę Piper. Ty masz ją na jedynce ulepszoną. Ja mam ją ulepszoną na szóstce.
No dobra, dobra, dam ci tą Piper.
I ja bym chciała sobie kupić skina do Pipera. W sumie za gemę bym mogła kupić, ale tego też masz na jedynce ulepszoną.
Po co ci skin do Piper? W ogóle te skiny mi się tak bardzo nie podobają, co nie?
Mi się podoba ten, czekaj, jak on się nazywa, muszę sprawdzić.
Po co ci te skiny do Piper?
Ten, lubię Piper.
Ej, w ogóle teraz jakby mi się włączyło nagranie, to bym zwariował.
I podoba ten Piper,
Ale się jeszcze nie włączyło, więc dobra.
ten Mariposa. Czemu ja Piper gram? Ja chciałam, jeżeli teraz tego Stardropa, bo po prostu sobie pograłam w Brawl Stars, pozwoliłam sobie, to jeżeli mi wpadnie coś tam ciekawego, to musicie zgadnąć na przykład, jak dobra, <laughs> miałam wanę artystyczną, ale już nie mam.
No. Super. W ogóle niedługo będę tworzyć koszulki.
I nie zauważyłeś, że tego drzewka tutaj, takie oczka.
W ogóle niedługo będę tworzyć koszulki ze mną i to nie będzie takie internetowe, tylko będą spotkania, gdzie będziecie mogli to kupić, co nie?
Gdzie będzie spotkanie?
Albo że jak jesteście ze mojej szkoły, to możecie też to kupić z mojej klasy.
No super, że wygraliśmy. W jakiej szkole? Norbert, teraz nas tutaj zdradzisz, do jakiej my tej szkoły chodzimy i w ogóle.
Wiesz, czym to zdradzę? Klubem. Tylko nie trzecia C, tylko czwarta C.
Matko!
<laughs>
Zepsułeś istnienie nasze. Zagraj Piper, będziemy tymi siostrami jakby.
Dobra, zagram Piper.
Albo nie wybierz Mandy, a Piper, bo to tak jakby wiesz. Bo to taka historyjka jest.
A wiem, znam to, że Piper strzela, no i ta Mandy taka wum.
Że gdzie jest Mandy? No dobra. Czekaj, zaraz ją wybierzemy na 3, 2, 1, dobra?
Czekaj, ja pokażę widzom tą Mandy, bo patrzcie. Pewnie dużo osób to zna.
Już wybrałam Piper, no.
Kiedy masz Mandy,
Dobra, zagrajmy tą.
widzieliście ten coś? No jeszcze raz.
Nie wiedziałam!
Widzieliście to? Widzieliście ten pocisk? A w sumie chcę sobie zagrać...
Dobra, już ja zagram tą.
A, no kurde! Myślałam, że nie zagrasz Mandy.
Bierzemy na 3, 2, 1, ja wybiorę Piper, ty Mandy. Dobra, wybierz inną postać. Jakby na chwilę wybierz na przykład Colette albo kogoś i ten potem na 3, 2, 1 wybierzemy ten. No dobra, już tam nieważne.
Nie rozumiem cię, log. Dobra. Ej, już dobra 10 minut gramy, co nie?
Dobra, ja bym bardzo chciała.
Już dobra 10 minut.
Ogólnie widzowie, ja muszę wam powiedzieć taką śmieszną rzecz.
Jaką? Dawaj.
Ponieważ ja już Snake'a zbieram ponad rok. Bo cały czas zmieniam. Na przykład na Clancy'ego, Berry'ego, Draco.
Słuchaj, ja już miałem prawie Meg, ale zmieniłem na Moę i byłem bardzo wkurzony na siebie, że to zrobiłem, bo Moa jest dla mnie mega słaby.
I teraz Moa jest dla mnie takie C. Ale nawet okej. Gdzie ty... W ogóle to Brock na nas się czai, au. Bo z ulta, mojego ulta posmakujesz, Brock.
Mojego ulta posmakujesz.
Ty wiesz, że Piper strzela na daleko i jakby...
A i dlatego mi tak słabo. Wow. Jakby XD.
Mini, mini, nie trafiłam ultem. Mini, mini.
Jak to nie trafiłaś ultem? No ho, no ho, no ho.
No nie trafiłam w nich. Gdybym trafiła, to bym miała
A masz! Hehe, zabiliśmy.
Ała.
Ja teraz mam ulta, więc czekam, aż ktoś do mnie podejdzie.
Candy.
O, dobra, taka roza. Mam smaczka na rozę.
No nie, nie trafiłam. Ała, ta maszynka głupia. Pyk. Piper, where are you going? O.
Jezu, co ja zrobiłem? Zmarnowałam tego ulta, no dobra, nieważne. Kurde! Aha.
Czy teraz będę mieć Star Dropa? Nie, jeszcze po tej rundzie.
Ej, patrzcie, dobra, teraz będę coś dostanę.
Tak.
Teraz coś dostanę, ciekawe co to będzie.
A jak teraz w ogóle trafię coś lepszego, jakby od epickiego zwyżczyli epickie, to też już będzie subcio, to wtedy musicie <laughs> napisać w komentarzu, co ostatnio dostaliście z legendarnego Star Dropa.
O, w ogóle tutaj o. Ej, a wy wiecie, że podobno wrócą jeszcze megaboxy?
Gdzie, a w ogóle miały wrócić już megaboxy na zawsze, ich nie ma.
No bo nie, oni niedługo to powinni puścić. Po tym sezonie i kolejnym.
Aha. To oni tak się leczą w ogóle. Ja chciałam...
Bo oni, ej, wiesz co, bo oni bardzo przekładają to, nie wiem czemu.
O, fajna. Ja ogólnie, kiedy miałam z tego Star Dropa, jakby hypercharge'owego Star Dropa, to wtedy jakby dostałam hypercharge'a do Colette. I potem jakby z legendarnego dostałam hypercharge'a do Jessie.
Ja mam Hypercharge'a do Colette, do Leona.
Ja teraz zbieram ogólnie albo do Kieła, albo do Low, albo do Piper.
W ogóle mi się bardzo podoba, że można teraz zbierać te kredyty, bo kiedyś to było bardzo słabo, że nie można było. Przez to, że było ciężej mieć jakąś postać. Ale ja pamiętam, że kiedyś dropnąłem z legendarnego, kiedy byłem mały na innym koncie, z legendarnego Leona właśnie. Chodź, Leon.
Leona. Ja ogólnie, ja muszę się przyznać, ogólnie jak miałam 5 lat,
To była moja ulubiona postać, nawet raz Max dropnąłem, to ciągle nią grałem. To były dwie moje ulubione postacie.
kiedyś przyznać, kiedy miałam 5 lat kiedyś, w sumie kiedyś 5 lat, <laughs> albo będzie mieć, to wtedy zainstalowałam sobie pierwszy raz w życiu Brawl Stars.
Kiedy miałem 5 lat...
I to był wtedy ten sezon, gdzie wyszła Mandy Chester. I Chester, wtedy to było takie, wiesz, o którą mi chodzi, nie?
O nie, o nie, o nie.
Wiesz, o którą mi chodzi aktualizację?
No to wiem.
Ta, gdzie była ta Mandy i Chester walczyli, nie? Wtedy zainstalowałam sobie pierwszy raz Brawl Stars. I wtedy w ogóle to było takie słodkie, ja wtedy tak myślałam i kiedy wreszcie dropnęłam tą Mandy też, ja tak się cieszyłam z tym, że jakie słodkie było, ojej.
Ej, kiedyś Brawl Stars, kiedy trafiłeś legendarnego. Jej! Teraz. O. O, wolałem kogoś innego.
Ojej.
O, nie pasuje mi. Dobra, biorę Senitę, którą mam na hyperce.
Ja muszę się przyznać, że mam duże szczęście, bo ogólnie ostatnio dropnęłam Fanga, dropnęłam Mandy, dropnęłam Kita, Surge'a oraz Meg, <laughs> więc
Kiedy miałem 10 lat...
Nie wiem, czemu teraz ciągle mi się kojarzy ta piosenka, ale nie pamiętam czy później co było.
Ała!
Możecie dokończyć to w komentarzach, jeśli to nie jest jakieś dziwne.
Taka piosenka. Ja bym chciała wygrać tą rundkę.
A, i ogólnie wam tak... Kurde, zapomniałem.
Bo
No kurde.
co się stało?
Właśnie zapomniałam, co chciałam powiedzieć. To się stało.
Ja tak właśnie przed chwilą miałam. O nie, Kenji jest w przeciwnej drużynie i Meg, to smuteczek. Mogłam zagrać sobie Kitem.
Ale Kenji nie jest taki najlepszy. Mi się tak bardzo nie podoba ten Kenji, co nie?
Mi się podoba, ale on trochę jest zgapiony od, nie od Edgara, od Mortisa i Bibi.
O, no właśnie, dlatego mi się nie chce też tego. No kurde, Kenji. Uciekaj od Kenjiego i od Meg.
Wystarczy że
Do Meg się nie zbliżaj! Moja klawiatura przestała działać. Ale panika była. Ej.
Matku, Kit! Trzymaj się tam, gdzie moja maszynka. Moja maszynka ci pomoże, albo jednak już nie. Siedzę w krzaku przez dłuższy czas, wiesz? Sprawdź tylko tak. No i zdradziło się.
Brawo. A teraz na Dynamike'a.
Dobra.
A dobra. Moja klawiatura przez chwilę mi przestała działać. A.
Nie! Co się dzieje? Wiesz co? Żarty się skończyły.
Skończyły się, dokładnie.
Żarty się skończyły. Czekaj, gdzie jest ta postać, którą chciałam wybrać? Nie Draco.
A dawaj teraz tak, że na 3, 2, 1 klikamy w jakąś postać i zobaczymy, czy będziemy mieć to samo.
Okej, może najpierw poziom rzadki. Musimy nimi zagrać, dobra?
Dobra, na początku rzadki i będziemy nimi grać, tak.
3. Czekaj, tylko wybiorę.
Czekaj, na początku rzadki.
3. O nie, już wybrałam. Czekaj, 3, 2, 1.
Czekaj, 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 jeszcze nie. 3, 2, 1.
Wybrałam. 2, 1. O, a powiedz mi, którym skillem do Colta mam zagrać? Tym, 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 czy tym?
Ten Baby Sharkiem. A powiedz mi, którym skinem mam do Broka zagrać. Tym, tym, tym.
Tym pierwszym.
On jest ogólnie z karnetu zadymiarskiego.
Po prostu ja będę teraz jakby niebieski, niebieski.
Na końcu sobie kupiłem, bo mi się trochę już spodobał wcześniej, później. No bo na początku to mi się nie podobał, co nie? Już 17 minut to nagrywamy, what?
No. Ogólnie ten film to będzie chyba jeden z dłuższych filmów chyba.
No jeśli to będzie trwało 25 minut, no to będzie.
A, chyba nie. Ogólnie mój kot tutaj się na mnie patrzy dziwnie, jak to tam gada.
Ej, patrz. Wow. Ale fajne to klocki robi.
Ja się chyba...
Jezu, jak to zabrzmiało. Ale fajne to klocki robi.
Nie. Ja papa.
Widzisz te klocy? Pa.
Ogólnie. Czemu ja cały czas mówię ogólnie? Mnie to denerwuje.
Ogólnie, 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 no super.
Ogólnie...
Ej, a powiesz jakiś żart? Umiesz powiedzieć jakiś żart?
Żart.
Ej, w ogóle widzowie, nie wiem, czy to już mówiliśmy, nie wiem, czy się powtarzam, ale w komentarzach napiszcie, jakieś żarty śmieszne, to ja wam dam serduszko.
A masz tak... Nie? No, albo może, nie wiem, nie pamiętam, co chciałam <laughs> powiedzieć. Ej, bo ten... Miałam, no... Ej, a ty masz w ogóle tak na jakby ściany?
No kurde.
To byśmy mogli tak...
Nie mieliśmy szans. Dobra.
Dobra, mamy Stardropa.
Więc pamiętajcie o śmiesznym żarcie. No kurde, dobra.
No i super rzadki Stardrop.
Ej, dobra, bardzo rzadki. Bardzo rzadki, brawo! 100 monet.
No, dobra.
Dobra, teraz 100.
To widzowie.
O.
To pamiętajcie o 100 subskrypcji.
Czekajcie, mam teraz ten dropa. Bardzo rzadki, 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 rzadki. Bardzo rzadki, rzadki znaczy. Też mi się myli.
I pamiętajcie, to już chyba koniec naszego odcinka. Pamiętajcie, aby zostawić łapki w górę oraz subskrypcję.
No nie, jeszcze chwilę pograjmy.
I napiszcie w komentarzu, do kogo mam kupić ten skin.
Czekajcie. Ja teraz sobie zagram Penny.
A, myślałam, że to koniec odcinka, dobra, nieważne.
Jezu. Ej, dobra, czekaj, na 3, 2, 1 mówimy, jaką postać gramy teraz bardzo rzadkich, ale czekaj, muszę sobie... Dobra. 3, 2, 1.
Dobra. Dwa. Też chciałam, ale no... <laughs> Nie wiem, jakoś mnie ta siła jakoś odsunęła od tego pomysłu. Ej, w ogóle ja bym chciała... O, ej, a możemy zagrać po prostu, bo jakby ja teraz zbieram z krabową forsą na to, że... Ej, kurde,
Ej, czekaj, ja wezmę Leona, a ty weź Bibi, ok?
to jest taka...
Albo nie, Jessie weź.
Nie mam Bibi.
No to weź Jessie.
Ej, słuchaj, bo możemy teraz zbierać... Przecież Leona się strenitę.
Ale nie, weź Jessie, bo wtedy jest takie coś, że on takie coś. Robi ten Leon. Ale normalny strój, normalny strój, bo inaczej to może nie zadziałać. Zobaczymy, czy to zadziała, dobra? I teraz chyba musimy to wygrać.
Norbert.
Co?
A mogę tak jakby pod meduzowe, jakby, bo ja bym chciała tą krabową forsę mieć mega.
A.
Dlatego, bo ja zbieram na takie coś, że 10 randomowych stardropów. Bo mi się naprawdę już nie chce czekać na kolejny dzień, aby dostać te stardropy, naprawdę.
Dobra.
Ja już mówiłam, że jeżeli widzom się spodoba ten, że jakby nagrywamy tutaj Brawl Starsa i że dobiją jakąś ilość łapek, to wtedy będzie na przykład z Robloxa albo z czego, z jakiejś tam gry.
Tak, wiem, wiem. Mówiłaś, mówiłaś, mówiłaś.
Załóżmy, że mówiłam, okej?
Wow, no mówiłaś. O kurde. Bliźniak.
Tak, bliźniak jest twój. Ała! Spadłam prawie z łóżka.
Ej, patrz.
Znaczy z krzesła. Z mojego fotela gamingowego.
Bliźniak. A masz, a masz, a masz, a masz Meg. Zabijaj Meg. O kurde.
Mam mega moją kurczaczyska maszynkę, którą została zniszczona przez Colta. Jest nieszczęśliwa. O, pokonałam przez przypadek Draco.
Idziemy do krzaków.
Jakim cudem? Nieważne, nie wnikam.
O, już się w ogóle zrespawniłaś.
Leon. W ogóle jakby... Co ja chciałam powiedzieć? Na 100 subskrypcji też pokażę swoją twarz. Może nagramy jakiegoś live'a albo coś w tym stylu.
No, zobaczymy, jak to będzie.
Na przykład, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale po prostu jakiegoś live'a możemy nagrać. Ej,
O! A.
Norbert. Proszę tutaj nie zaczepiać tych moich kompanów z drużyny, ponieważ chciałabym wygrać.
El Primo! El Primo!
No jest naprawdę super, że wygramy to. Naprawdę to jest niesamowite. Dobra, ruszaj się.
Ruszam się. O kurde. Nie!
Jestem, żyję, jestem w obecnych tutaj.
Aleluja, aleluja. Uciekam, uciekam! No, klikaj!
Ej, ale i tak wygraliśmy.
Dobra, i teraz zobaczmy, czy to się zrobi. No kurde, a myślałem, bo Leon zawsze o tak robi. No dobra, prawie było.
Pyk, teraz meduzowy. Więc ich potrzebuję, żeby dostać te stardrop.
A ja dostałam właśnie krabową forsę.
O matko. Ja też dostałam krabową forsę, dobra. Bo tutaj też jest to <laughs> hypercharge'owy stardrop, ale wtedy bym musiała mieć 5000.
No, jakby mi się ten nie podoba. Ty w ogóle to masz zero.
Wiesz co? Ja zbieram, ja teraz ogólnie mam 2140 krabowych.
<gasps> Ej, dobra, zbieramy na 3000 widzowie. Trzeba jak najszybciej to podbić, by mieć legendarnego Sandropa.
O, i chciałam powiedzieć Wojtek. <laughs> Norbert w ogóle to musimy zagrać jeszcze w meduzowe i ewentualnie w zadyma albo, ale lepiej w napad.
No.
Ja wolę.
Więc no to chyba będą już dwie ostatnie niestety rundy. Dobra, to teraz tak, epicki na 3, 2, 1. 3.
Matko, to już Jessie wręcz. Czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
3, 2, 1.
3. 1.
Nie no, naprawdę, nawet okej. Czemu on jest tak ulepszony, no naprawdę.
Ej, widzieliście to? Oni się tak atakowali, te naszą, z tą, wiesz, u mnie.
Ej, a może tak jest mniej ulepszony postać, jakby, który jeszcze tak jakby ma najniższy poziom ulepszenia.
Ja to nie wiem.
Dobra widzowie, bo jakby <laughs> przez przypadek sobie coś kliknął i się nam jakby runda nie nagrała.
No dobra, ale wiecie co? To już była w sumie ostatnia runda.
I chciałam powiedzieć wam, bo to chyba już to teraz chyba będzie ostatnia runda.
Bardzo fajnie się nam nagrywało.
Bo to się jakby nie nagrało. Wezmę sobie jakąś inną postać, bo się nie nagrało po prostu.
Nie nagrało. No tak. Dobra. To do kolejnego tego. <laughs> Do kolejnego, wiecie co, nagrywania tam.
Mi też, no jakiś.
No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! Dzień dobry. Ja widzowie ogólnie jeszcze raz przepraszam, no bo tak wyszło, że coś kliknąłem i no niestety tutaj nie wyszło nam. Ale następne rzeczy to już będę starać się tak nie robić, bo słuchajcie, ja mam taki przycisk na klawie, no i tak wychodzi, widzicie. Pa!